Cześć! Dzisiaj chciałbym poruszyć z Wami kwestię tłuszczu. Jak większość wie, tłuszcz jest to energia. Szczególnie wiemy o tym tłuszczu, który magazynujemy pod skórą. Jednak tłuszcz to ma nie tylko właściwości energetyczne, ma bardzo wiele funkcji, o których musimy pamiętać. Jako trener od lat widzę ludzi, którzy unikają w swojej diecie dodawania tłuszczów, szczególnie tych tłuszczów pochodzenia roślinnego. To, co muszę Wam dzisiaj powiedzieć, że tłuszcze to nie jest tylko związek wysokoenergetyczny. Między innymi dzięki tłuszczom budujemy błony, dzięki tłuszczom nasze hormony są w stanie prawidłowo funkcjonować, dzięki odpowiedniej podaży tłuszczy nasz system odpornościowy również działa dobrze. Jeżeli będziecie unikać tłuszczy w swojej diecie, Wasz organizm nie tylko przestaje się rozwijać, on przestaje całkowicie funkcjonować, staje się jałowy. Dlatego bardzo ważne, żeby nie unikać tłuszczu w diecie. Nie mówię w tym momencie, że musimy wpadać ze skrajności w skrajność i spożywać same tłuszcze, ale po prostu powinna być zachowana pewna proporcja. Jeżeli chodzi o stosunek tłuszczy w diecie, tłuszcze powinny stanowić tak naprawdę, jak podają w wielu książkach dietetycznych, pomiędzy piętnaście a trzydzieści procent. Osobiście uważam, że w dzisiejszych czasach ludzie, którzy nie trenują, mogą spożywać tłuszczu znacznie więcej niż węglowodanów, ponieważ węglowodany nie są w tak dużej mierze im potrzebne. My, ludzie trenujący, powinniśmy mniej więcej utrzymywać tłuszcze w granicach dwudziestu do trzydziestu pięciu procent zapotrzebowania kalorycznego. W takim przedziale nasz organizm będzie miał, że tak powiem, całkowitą możliwość pobudzania hormonów. Dzisiaj większość ludzi skupia się na podaży głównie tłuszczy jedno- i wielonienasyconych. To są tak zwane niezbędne nienasycone kwasy tłuszczowe. Chodzi o to, że niektóre z nich nie umiemy samodzielnie wytwarzać, tak jak na przykład omega sześć albo omega trzy. Oczywiście jest to bardzo istotne i te kwasy tłuszczowe należy jak najbardziej dostarczyć do diety, szczególnie że są one niezbędne, żeby zwalczać czynniki prozapalne, żeby pobudzać niektóre reakcje w naszym organizmie oraz żeby system odpornościowy mógł funkcjonować. I nie zapominajmy, że w tłuszczach rozpuszczają się takie witaminy jak witamina A, witamina D, witamina E oraz witamina K. Oczywiście o funkcjach tych witamin nie muszę Wam mówić, doskonale je znacie, jak one wpływają na nasze kości, jako antyutleniacze, na wzrok i tak dalej. Jeżeli chodzi jednak o podaż tłuszczy, wiele ludzi również zapomina, że pewna ilość tłuszczy nasyconych też w diecie jest nam niezbędna, szczególnie jeżeli chodzi o wytwarzanie hormonów. Jeżeli będziemy całkowicie unikać tłuszczy nasyconych, też może to wpłynąć źle, jeżeli chodzi o wytwarzanie chociażby takiego hormonu, który nazywa się testosteron. Pomimo że wiele kobiet nie chciałoby, żeby tego testosteronu było za dużo, jednak ten hormon jest nam potrzebny, bo zwiększa on nam termogenezę, co również może wpłynąć pozytywnie na utrzymanie sylwetki o niskim poziomie tkanki tłuszczowej.
Osobiście uważam, że najlepiej byłoby, żeby stosunek tłuszczy nasyconych jedno- i wielonienasyconych był jeden, jeden do jednego. W takim przedziale wtedy możemy jak najbardziej poprawnie rozwijać nasze, naszą, nasze ciało i być zdrowym. Kolejna kwestia, jeżeli chodzi o źródło, kiedy korzystamy głównie z tłuszczy pochodzenia roślinnego, pamiętajcie, że większość źródeł roślinnych ma zły stosunek omega sześć do omega trzy. To też negatywnie wpływa na nasze samopoczucie i stan zdrowotny. Większość orzechów również ma bardzo mało omega trzy. Tak naprawdę odpowiednia ilość omega trzy, jeżeli chodzi o orzechy, znajdują się tylko w orzechach włoskich. Na sto gram macie około dziewięć gram omega trzy. Bardzo ważne, żeby w naszej diecie znalazły się wszystkie te tłuszcze, czyli zarówno tłuszcze nasycone, omega dziewięć, omega sześć oraz omega trzy. Chciałbym Wam powiedzieć więcej w tym temacie, ale to jest bardzo rozległy temat. Jednak mam nadzieję, że dzięki temu filmowi pokazałem Wam, jak bardzo tłuszcze są ważne oraz że nie należy ich unikać w swoim żywieniu, że powinniśmy pamiętać o odpowiedniej proporcji, czyli stosunek omega sześć do omega trzy oraz że nie tylko tłuszcze jedno- i wielonienasycone, czyli głównie te, które bierzemy z pochodzenia produktów roślinnych, powinny znajdować się w naszej diecie. Trzymajcie się, piona.